10 milionów złotych dla sześciu podlaskich firm. Cztery z nich wprowadzą w życie własne innowacyjne pomysły. Dwie pozostałe to centra logistyczne, które czeka rozbudowa. Pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego trafią do przedsiębiorców, którzy mają pomysł na innowacyjne rozwiązania. Michał Buraczewski.
Ponad pół miliona złotych to wsparcie, dzięki któremu na rynek trafi nowy produkt podlaskiej firmy – aktywny wózek inwalidzki dla aktywnych.
Są to osoby, które jeżdżą samochodem, które muszą jakby, żeby ten wózek był na tyle lekki, żeby było to po prostu łatwiejsze, tak, żeby go przełożyć gdziekolwiek i jakby ułatwić życie tym osobom.
To jeden z czterech projektów podlaskich firm, które wprowadzą na rynek nowe, innowacyjne produkty. Dofinansowania sięgające nawet ponad 4,5 miliona złotych pójdą na zakup maszyn niezbędnych do produkcji, a korzyścią z takich zakupów jest nie tylko większa wydajność.
Dzięki zakupowi tych maszyn będziemy mogli dodatkowo sprzedawać jeszcze inne produkty, których w tej chwili nie sprzedajemy z uwagi na to, że ciężko nam jest pozyskać nowych klientów, nie mając pełnego asortymentu.
Pieniądze trafią także do tak zwanych centrów logistycznych. W jednym z nich, w Białymstoku, zwiększy się powierzchnia magazynowa, biurowa, powstanie dodatkowy parking, którego w tej chwili brakuje, a firma będzie mogła świadczyć dodatkowe usługi.
Powstanie skład podatkowy, którego nie ma w naszym regionie. Także będzie to pewnego rodzaju innowacyjność.
Oprócz centrum logistycznego w Białymstoku pieniądze dostanie także centrum w Siemianówce.
Zostanie zwiększona ilość miejsc pracy, to już są prężnie działające centra i mamy nadzieję, że poprawi to konkurencyjność tych firm.
Podpisane umowy z sześcioma firmami to łącznie 10 milionów złotych wsparcia z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego. Na pomoc mogą liczyć kolejni innowacyjni przedsiębiorcy.
Pierwotna pula środków w tym konkursie to było 50 milionów złotych. Decyzją zarządu zwiększyliśmy to do 95 milionów. W związku z powyższym stawiamy na innowacyjność, jest to bardzo ważna kwestia.
Jak informuje Urząd Marszałkowski, dzięki zwiększeniu puli pieniędzy na dofinansowania innowacyjnych projektów, każdy pozytywnie oceniony wniosek otrzyma dotację. Michał Buraczewski, Obiektyw.